Witajcie, witajcie wszyscy serdecznie w kolejnym, prawdopodobnie ostatnim odcinku Bridgetki. Ze mną jest Torgus, Tumberski
Jestem Siemka.
Siemka.
i Frodo.
Cześć, witajcie.
I zaczynamy. Gotowy?
Ready? O, a nie było cutscenki?
Ready?
Zaświaty, przebudzenie pożeracza.
Właśnie, a kiedy cutscenka? Hello, zawsze była przed.
No bo my od razu weszliśmy, prawda, do tej piramidy, więc ona była w poprzednim odcinku.
Aha, no może, może.
Nie skaczemy już z tego naszego
Może.
No to oszukała gra jak zwykle.
sterowca.
No to będzie jazda.
Będzie jazda.
Tak, ja tu oczekuję samych byków.
Słuchajcie, mamy nowe moce. Możemy sobie kupić.
O! O, jest cutscenka.
Boże.
A Bridgetka oczywiście pierwsza będzie
Communications cut off. Our
Ona jak zwykle
skoczyć.
heroes find themselves
musi ryk.
<laughs> Ja się wywaliłem całkowicie.
in the astral plane of the afterlight.
Ostatnia wskoczyła, pierwsza wyskoczyła.
Truly, this is their strangest adventure yet.
O
No widać, że to
O Jezu, co
Boże.
Wow.
jakieś udziwnienia.
to ma być? Ej, ale pokażcie mi tą
Udziwnienia.
No bo to jest duat, nie?
seteki całą. Bierzcie sobie potki, zobaczcie potka.
Ale nie ma czasu.
Tutaj co to jest? Nie widzę nic.
A stałe... Aha. No ale aktywuje się to?
Even in the heart of darkness, the
Gdzie macie potki?
No leżała tam jedna.
brigade don't pass up the chance to
A jedna,
No to wow, super.
liberate some loot.
okej.
4 osoby, jedna potka, super.
Boże, jakąś snajperkę dostałem.
Tu też są jakieś takie do zbierania rzeczy, czy już nie ma chyba?
Jak to wygląda? Nie, nie ma nic. Nawet konopów żadnych, ani
No to nie można tak grać bez znajdzie.
kotów, nic. Dobra, to chodźcie, ciśniem.
Wow.
No czyli będzie pewnie jakiś bosik, nie?
Idziemy.
Ładna ta ściana tu.
Jezu.
Ja chcę zobaczyć tą lasencję całą, która nam tu uprzykrzała życie.
O co tu się wydarzyło? Jezu, ta mumia mi daje raka, mam dość.
Jakie armaty.
Jest! Ej, ale fajnie to wygląda, zobaczcie. Tak lewitujące takie skałki, nie?
Floating Islands.
Mhm.
Floating Island, dokładnie.
Tam jest potka.
No ale...
Po drugiej stronie.
Widzę, że Tumberski przygotowany.
Oczywiście, że tak. Tematycznie. Ale dlaczego mi niebieskie kule nie wpadają? Ja muszę móc zobaczyć, jaką mam nową.
Właśnie, to
A właśnie!
żeby chociaż dali wypróbować tą nową.
No i zabiło mnie.
No znowu byk idzie.
O Jezus!
O, będzie. A nie, to nie jest byk, to jest ten...
Co mi wybuchnęło, mogę ja się dowiedzieć?
Jeszcze na górze tam.
The Strange Brigade seems
A ty zginąłeś?
Tak.
certain their fiendish.
Aha, to czekaj, to trzeba
A gdzie
Gdzie
się...
jesteś? No dobra, to ja idę po niego.
jesteś? Tam. Dobra.
Ale to było dziwne. A co to na samym początku aż?
O Boże!
Tak.
Looks like someone needs some help.
Zaraz Torgus spadnie w przepaść.
No.
Dziękuję.
Dawaj.
Nacisnę go, ale...
Ja pierdzielę!
O kurna!
Jest, dawaj, aktywuj.
Dobra, szybko.
Czy ktoś rzucił tu granat?
Oczywiście, że tak.
Dobra, teraz plecki.
No ale on jest z przodu.
Dobra, teraz od tyłu go.
Ale on jest taki trochę dziki.
Ale bierzcie go od tyłu.
Byka od tyłu jeżdżać.
Byka od tyłu?
O.
Dajesz, byczku.
O, dawać, dobrze, dobrze żarło.
I zdechło.
Ah, yes, rolling. That's a good trick.
O, pieniądze. Dziękuję. No dobra, już.
Dawać.
No.
I teraz czoło.
<gasps>
Ale ci przyjumał.
No właśnie, taki zrobił.
No czemu na mnie?
Ty się śmiej, to się śmieje ostatni, wiesz? Nie mogę mu trafić w czoło.
Dawaj.
O.
Dawać go.
No.
Szybko, ładnie poszło.
W ogóle widzicie ten wir tam na niebie?
Amulet naładowany.
Masakra.
I my tam pewnie musimy dojść.
No.
<laughs> No musimy.
Jest portal.
Musimy.
Portal?
No tutaj, tylko wiecie co? A jak tutaj zejść o tu?
Tam była skrzynka chyba, nie?
No właśnie tu jest skrzynia. Jak tu zejść? Skrzynia i potka tam jest.
A może zaraz następnie gdzieś.
A może tam niżej następnie, no bo tu się nie da za bardzo.
Chyba że tam następnie dalej, bo tam jest portal drugi. To nie wiem, czy to tak ma być.
No nie wiem, no ale tam nie było zejścia żadnego. Chyba.
Będzie co będzie.
Atlantyda jakaś w ogóle kręcona. <clears throat>
O, jesteśmy gdzieś
A nie,
Jest potka.
niżej chyba.
dobra, to jest to. Tutaj, tak, to jest to.
To jest to?
Mhm. Ktoś, kto nie ma potki?
No, no i git.
Nie, nie mam.
Dobra, idą.
Idą? No idą.
Mumia, mumia.
Nie.
Dobra, ładnie. Jest jeszcze tutaj coś?
Dobra, zaraz mi się mocno ładuje, słuchajcie.
O Jezus.
To zginąłeś znów?
No nie, no bo zasadził mi z jakiejś tam maczety. Okej. Mam też moc.
No, to jest przycisk.
Tam są jakieś do zestrzelenia. No ale jeszcze raz.
Tak. A czemu ona... Aha.
Już?
Tak.
Okej. Torgus czeka.
Sprytni z was śmiertelnicy.
No dobra, będziemy tak się tepać.
Fajne to nawet.
Chociaż spodziewałem się takiej, wiecie, wnętrze tej piramidy, a to takie jakieś dziwne.
Boże. Ale tutaj na dół można coś,
No.
No, tak.
zobaczcie. Bo to są zaświaty.
Naboje sobie uzupełnić.
Ała! Co to?
Ta mumia jest pogrzana, mam dość. Ja też muszę swoje umiejętności.
Dobra, jak będzie jakaś większa ilość wrogów, to chcę tą umiejętność, nie?
Właśnie. Ja mam jakąś tam burzę.
Come tough, Strange Brigade.
Mam ten.
Brute Force wasn't the answer here.
No właśnie, jak to? Aha, taką błyskawicę. Puszczasz.
Nie, do dupy.
Do dupy?
<laughs> No to tę jedną osobę mogę porazić, tylko myślałem, że jakieś będzie więcej coś.
No właśnie bez sensu, nie? Lepsze by było takie obszarowe.
No.
Aha, dobra, idziemy dalej.
No jak nie ma kotów, nie ma kanop, to można lecieć.
An astral arena. The final
O, jakaś świątynia.
Sala Mat.
showdown must be close.
Wygraliście Torgus z Akaszą. Fader of Mat.
To?
Custom.
A, no, pierwszy custom za kaszą chyba, nie? Tak mi się wydaje.
Tak.
Ammo. Time to save the world, I suppose.
Pozdrawiamy.
Tak.
Pozdrawiamy. Znalazłem przycisk.
No jest tam. Jeszcze jakiś chyba musi tu być.
Jest jakaś kula tu jest, ale... Nie, to nie tutaj.
Ale tu nie ma aktywnych Nie, ten pierwszy w ogóle nie został aktywowany. Cały czas się świeci.
Aha.
Ten na wejściu.
No i teraz jest tutaj, dobra. I teraz jest tutaj.
O, i teraz ten następny, no.
Tutaj.
No i?
No, teraz tam.
We're in.
Mhm. I tu się otworzyło.
No i? Aha.
Kasa.
Ile hajsu.
Potka. Potka. Jak ktoś chce.
Lovely.
No, bierzcie.
Jakieś poczytanki.
Tu? Nie, nie chcę.
Poczytanki też mam.
Gdzie
Riveting reading.
Fotkę
A to co to jest?
poczytanki?
sobie możecie wziąć.
Aha, nie mam nawet pieniędzy na to.
A co to za złota skrzynka właśnie?
Słuchajcie, macie potki?
Ja mam.
Za 1000 aż?
Tak, ja też mam.
Boże.
No dobra, to ja stoję przy lodzie.
This'll come in handy.
Będzie jazda jakaś, tak?
Będzie.
No, tam jest arena.
Będzie. Może koniec.
O, jaki tron.
To jest ta ona?
Myślałem, że jakaś ładniejsza.
Brzydula.
Ona była już, nie? Tylko jako taki duch.
Tak?
Tak, tak. O.
O mój... Ja nie chcę krokodyli.
Uuu, to jest Sobek?
To jest krokodyl?
Taki słodziak.
To nie jest Sobek, to jest Amit.
Nie, to nie jest krokodyl.
No, to jak...
Okej.
Amit. I co teraz?
O Boże.
Już na niego jest pewnie sposób, wiecie jaki.
Ale dlaczego we mnie od razu?
Beast of the apocalypse.
Są jakieś takie gęby.
Right the brigade might finally have met their match.
Gębę mu trzeba strzelać w ogóle, bo na czerwono było.
Tak?
W ogóle trzeba strzelać w niego, bo mu się ładuje ten pasek.
O, jest, jest, rzeczywiście coś.
Ale to mu się ładuje szału. To nie wiem, czy
Jaki
Nie, czekajcie.
to dobrze.
szał. Może go trzeba rozwścieczyć właśnie, czy coś.
Tak?
Nie wiem. W gębę mu strzelam.
W gębę czy w oczy?
No, strzelam mu też.
W ogóle wszędzie można chyba.
<gasps> O kurna, ale mnie zjechał.
Ale słuchajcie, szał. No i trochę mu zeszło, to nie rozumiem, co mu zeszło?
Ale co zeszło? Nie.
No...
Oto wzrasta.
Ale beznadziejna ta moja moc.
Ale wiecie co, chyba w oczy trzeba. Bo jak strzeliłem w
Właśnie...
Nie, nie jest aż taka zła.
oko, to czerwony się zrobił.
On się zasłania w ogóle.
No bo jest jego pasek, no to ja nie wiem.
No jest, ładuje się cały czas.
Oczywiście. W oko, w oko, słuchajcie.
O ty
Oko.
W oko.
szmaciuro.
Chyba muszę się uleczyć.
Nie, bo mnie tu atakują jacyś.
A Jezu, jeszcze ci tutaj łażą.
A to nie tak łatwo w to oko trafić.
Dużo potek strasznie, nie? Dookoła.
Tak, ale to podejrzewam, że to zaraz będzie jeszcze grubsza jazda. Noż kurde.
Tyłem się ustawił, ciul.
No bo ja jestem tutaj z Frodem po tej stronie. No nie mogę niego trafić, no.
No dobra, jest. Co teraz?
No i teraz dostaniemy pierdziel.
Teraz dostaję obrażenia dopiero?
Stand clear, Strange Brigade.
W oczy, tak.
Oczy w oczy.
No telling what damage it can do when it's angry.
Teraz jest, nie wiem, jakiś dialog tam na
Prawie mam
Mój
dole.
przeładowywanie.
Boże.
Jezu.
Perhaps our heroes can use such unbridled rage to their advantage.
O Boże! Ej, jest napisane na dole, czy nie, wykorzystamy ten szał na naszą korzyść, o.
Aha. Dobra.
Ale...
To on może musi walnąć na przykład w tą kolumnę, która tak się świeci na niebiesko, nie wiem.
In need of a little pick-me-up, eh?
No to się chowajmy za tym.
Jest taka niebieska, nie?
Jest.
No i on tam atakuje niby.
Niby.
No.
Ale nie zniszczył jej. No nie, nie niszczy jej.
Nie wiadomo, o co chodzi.
Nie, on jej nie niszczy, no atakuje tu i co? <gasps> A tu jest też taka dziura w ścianie! Może to musi rozwalić. Tu gdzie ja stoję.
Słuchajcie, może ten tron musimy na niego zrzucić, bo on tak wygląda też trochę.
Rozwalił to nie.
My, my, what magnificent marksmanship!
Boże, jakie on ma oczy.
No są zajebiste.
Zobacz, Tumberski, to są jakieś drzwi.
No są. Idę po naboje.
Ale nie, tam jest jakiś skarbiec, dobra, to nie.
Nie, celuję w te oczy, ale nic, kompletnie.
Teraz nic, no.
Ale tu jedną kolumnę jakby rozwalił.
Rozwalił coś, owszem.
Ta tam se siedzi na tym tronie.
Dobra, jakiś film.
Coś leczy dobrze.
No, to chodziło właśnie te drzwi, tak myślałem, stałem przy tych drzwiach, ale nie chciał w niej wycelować, nie wiem jakim cudem wycelował nagle.
A co, on w ogóle nie słuchał jej? <laughs>
Hit.
No patrzcie, co ona robi.
Razi go.
Ona godzista.
Robi mu dobrze.
Beast's rage abates.
Robi jak Natla w Underworldzie.
Quickly, Brigade, through the opening it made.
No i gdzie to się otworzyło? Niby zamknięte znowu mam.
No tutaj ja mam otwarte coś.
A to po drugiej stronie.
Kontynuowanie wymaga obecności wszystkich członków.
No to biegniemy, okej.
To były dwa jakby takie przejścia, okej. To jedno się tylko otworzyło. Wziąłem sobie potę.
Wszyscy mają potki?
Mam.
Nie, ja nie mam.
Nie, nie mam też.
No tam były jeszcze, to może mogli się wziąć sobie.
A czemu? Tam...
O, tu też są, dobra.
O, tu są.
No są, spoko.
Peace of mind.
Co, jesteśmy wyżej, tak?
O Jezu,
Kula
Jakby
skórka.
będzie. O Boże.
Skórka.
kondygnację wyżej.
Device looks vulnerable.
Dobra.
Will modern-day ballistics win the day?
To trzeba w to strzelać, czy jak?
Nie wiem, no szczelam tą kulę, bo to tak wygląda jakby...
No ja też.
Ona w ogóle sobie z tematem nie radzi. Chaos panuje tutaj u niej.
Troszkę.
Dobra, teraz z nią.
Mhm.
Nie ogarnia kobieta.
Teki.
Teraz ją cisnę moją mocą i się skończy.
Chyba tylko w nią trzeba strzelać po prostu, nie?
Chyba tak.
Ale ładniej jej życie schodzi, więc spoko.
Jezu. Tylko no właśnie, filar rozwaliła. Szkoda, bo można było się kitrać.
Ała!
Wow.
Proszę, ona się drży.
Okej, jakaś druga faza.
Faktycznie to ona była, bo to jest ten duszek jej, okej.
Patrzcie, ona się ładuje, czy co?
Żeby ona się nie uleczyła, nie?
Nie no i ładuje się chyba.
Nie ma ładowania, nie ma ładowania w tej grze.
Nie.
<laughs>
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 Nie no, skończyła mi się amunicja, gdzie jest plecak?
Dawać ją znowu.
Jest.
Ona też...
Ale jak ją dawać?
No strzelamy.
Strzelamy dalej, bo znowu można.
Tak.
Muszę się uleczyć.
Ej, prosta ona jest.
No chyba się wkurzyła.
Ale to pewnie jest jedna z jej faz. Podejrzewam, że będzie jeszcze.
A, no rozumiem. O kur...
Jezu, czy ja muszę to ładować? Przeładowywanie teraz.
Jak ona się wydziera, Boże.
Wow.
O, nie mam amunicji. A dobra, tu jest.
Przeszkadzają mi te mumijki tu.
No mnie też, popychają od każdej strony. No już niewiele jej zostało.
No dobra, won.
O Boże, ona musi się tak ruszać. Pixel ma.
No, mówiłem, nie? Że to nie będzie takie łatwe.
No.
Czy nas wyzywa, Boże. Dostała w dupę i jeszcze wyzywa.
Mysz jeden aktywuj, o co chodzi. A, no moc mamy naładowaną chyba. Do fulla.
A co tu aktywuj?
Faktycznie. Fajne.
Tak, mamy ten amulet teraz naładowany, nie?
No tak.
No i teraz tu chyba musimy stanąć, tak?
No ale to nie działa. Czy nie mogę na to wejść?
Jak nie?
Ej, o co tu chodzi? A może stańmy przy jednej kulce wszyscy, nie wiem.
No nie wiem.
Nie rozumiem.
Nie, to było tylko po to, żeby się naładować.
No to dobrze.
A mam tu napisane mysz 1 aktywuj.
No właśnie ja tak samo.
With those
O teraz,
O!
soul cages destroyed, Seteki will lose
dobra.
Boże.
control over her demon pet. What-ho, Strange Brigade, now you know what to do.
No ale to niech następnie ładnie.
A refuge in the afterlife.
Potka.
Okej.
Just the place to rest up and
Biorę, bo ja nie mam.
Okej.
rearm.
Dobra.
Uzupełnij amunicję. Skrzynka tam jest w ogóle. Ach,
<laughs> Co to było?
No Frodo mi zajął mało.
A tutaj masz jeszcze jedną taką, tylko musisz wydać 1000. Nie.
No na pewno, takiej to nie chcę.
Aha, super.
Wydawaj teraz, już nie ma...
Nie, bo ja
Ja nawet nie mam tyle.
Zaraz będzie koniec gry.
chcę wygrać w tej... Ja chcę mieć pierwsze miejsce w tej finałowej misji, no hello.
A, o to ci chodzi. Ale...
Jakie pierwsze?
Nie będzie tak.
Będzie tak.
Nie ma czegoś takiego.
Proszę was.
<clears throat>
No i co, znowu tu?
No nie,
No znowu to.
A jedź.
Tak, i zobaczcie, teraz będzie kolejne przejście takie do rozwalenia.
Ta, no.
Tu.
Oj Boże.
Ała, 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 no kurde.
Już życia nie mam.
Tu jest potka, jakby ktoś chciał.
O, no to ja biorę.
Są, są. Jezu, on robi dziwne rzeczy teraz.
Jezu, jakieś dusze tu latają. Dobra, wcisnam E.
Gdzie jest to życie? O, jest.
Tu gdzie ja.
Żyga. Nie no, te zombiaki to jest po prostu dramat.
Yes, that's it. Medical magic, do your work.
Nie no, nie umiem w to oko mu wycelować.
Do dupy jest ten piorun jakiś, zmarnowałem punkt.
Jezu.
No ale...
Jezu, nie wceluję, no nie dam rady. Co za dziadostwo, jeszcze ten tu przylazł.
Nie, ja mam zeza, nie umiem w to oko. On tu włazi.
Aha, te pioruny między sobą też działają, dobra, no to nie jest tak złe.
Dobra.
Dobra, masz szał.
Stawajcie przy drzwiach. Tu gdzie Sylwek, no.
Stand clear, Strange Brigade.
Gdzie jest? Tu.
No telling what damage it can do when it's angry.
Rozwalił? Nie. O, rozwalił, dobra.
Mhm.
Ej.
To znowu go będzie tam prądzić.
Prądzić?
No ta Seteki, tym swoim kosturem.
Ta.
Another pathway. Quickly, Strange Brigade. The end is in sight.
<laughs> Doprowadza go tam do porządku.
<laughs>
<laughs> W ogóle nie pomaga. Co za szajs.
No.
No co robi co chce.
O, pota biorę.
Potka, ja też.
No nie, no i zabrali mi potę.
Aha, no nie wiedziałem, że chcesz.
Our heroes now damage this sinister soul
Nie no, spoko, tam była jeszcze jedna, ale ktoś też wziął.
Na dole też są jeszcze.
refuge.
A są?
Tak, tak, jeszcze są.
Czekaj, nie widzę. Gdzie?
Nie tu, tam jak będziemy na dole, to tam było.
A, że tam przy tym.
Tak. Chyba że chcę... No Jezu, nie.
Oj Boże.
Nie, nie, dobra. Na razie mam full.
Ja się muszę uleczyć. Okej.
Leci ta zdzira?
No idzie, idzie pewnie znowu.
Dobrze ci idzie.
Zaś będzie darła mordę.
Aha.
No.
Za.
Te same moce, czy jakieś inne? O, coś innego chyba.
Ciekawe, czy do dwóch, czy do trzech razy sztuka.
O, jest jakieś pioruny!
Ale dobra, schodzi ładnie, dawać. Aj, bo te tu przyłażą jeszcze. Wypad.
Picking up some ammo.
Gdzie ona jest? Aha, tu. Jezu, jakie pioruny.
No mówię właśnie. Dobra.
No i już.
To taka niewidzialna.
O Boże, naboje. Gdzie ten plecak tu?
Coś się ładuje.
Coraz więcej ich tu.
No, niewidzialna jest.
No bo to trzeba ich tutaj rozwalić.
Na razie nie. Pokonaj... Aha.
Nikt nie słucha, babo.
Dobra, można znowu w nią. Jezu.
Już nie ma jak ruszyć na tym środku, jest ich tyle.
Ała!
Wow, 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 piątka, piątka, piątka.
<laughs> Piątka. Awaryjna piątka.
No.
Gdzie jest ammo? Ja chcę plecak.
Jeszcze oni tutaj na tych słupach są, widzicie ich na górze?
Są u góry, no. O Boże, nie wdupić się
Opadają, wow.
Ale jest ciężej teraz, nie?
Ja też swoje choroby zrobię.
Niż wtedy. Trochę gorzej jest.
Ciekawe, ile tych takich faz jest, nie?
Ła.
No. No myślę, że jeszcze jest jedna, nie?
No.
Tak do 3 razy sztuka.
Kurde.
Dobra. To zabita?
Mam nadzieję. Ło, proszę, zje ją.
<laughs> Zeżrę ją.
Zeżarł ją? O Boże.
Dawać.
Zestrzel królową w paszczy.
Dobre.
Skurczysynu.
Aż mu nosem poszło.
To jeszcze go będzie zabić na koniec, czy nie? Tak on zmutuje? Nie, nie zmutuje, już myślałem. To nie Resident Evil.
Ona jest w nim teraz.
Jasna dupa!
Mind how you go, Your Majesty.
No i co, już?
I to koniec?
Niemożliwe.
To poprzedni odcinek był gorszy niż ten.
No.
W sensie trudniej było.
An even trickier yarn than the occasion of the dread pig idol of Tierra del Fuego?
Oh, don't remind me. I still can't look at a bacon butty after that one.
Speaking of which, I've worked up quite an appetite. Who's hungry?
And so we leave our heroic chums to their richly deserved repast, bringing this rollicking good yarn to an end. For now.
Join us next time for yet more terrifically terrifying tales and sensationally exciting stories of the Strange Brigade.
No ale co zapowiedziane, jest coś kolejne?
No właśnie chyba nie, znaczy ja nie słyszałem nic. Ale mogliby zrobić drugą część, bo mi się to podobało, naprawdę.
Nie, raczej nie. Nie wydaje mi się.
No mi też, ale do jakiegoś momentu, bo już później jest zmęczenie materiału, już cały czas jest to samo.
No, cały czas to samo jest.
Ładne te wszystkie
Dokładnie.
No.
plenery, to fajnie to wszystko zrobione, te potworki, coś nowego, ale no nie cały czas to samo.
Dlatego taka krótka jest ta gra, bo jakby była dłuższa, to by już naprawdę męczyła.
Mhm. No nie, mhm. Było męczące by było.
Tak, tak, więc te 9 misji, tak 9 było.
No, no.
9.
To było tak w sam raz, myślę,
Mhm.
Brak
nie?
Wystarczy.
pomysłu na grę. Niestety ją trochę obniża.
Mhm.
Obniża jej potencjał.
No, te zagadki też takie wtórne, nie? Że za każdym
Tak.
Wtórne, no
razem to samo się robiło.
Początek fajny, ale później to już tak
w każdym levelu były te same zagadki praktycznie, nie?
Tak, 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 tak.
kalka.
Szukanie tych kluczy, nie?
Kalka każdej poprzedniej.
No ale ogólnie mi się przyjemnie grało.
Tak, ogólnie tak.
To mi też.
No i przepiękna.
No, tak, graficznie
Ja chcę takiego Tomb Raidera, naprawdę.
Graficznie fajnie.
wymiatała.
Dokładnie.
Mhm. Graficznie wymiata, to prawda.
I te bossy też były ciekawe. Nie, nie mówię o tych byczkach, ale o tych takich, na przykład ten z tą laską, ten taki posąg, co ożył, nie?
Mhm, mhm.
To fajnie to wyglądało. I że na każdego bossa był jakiś sposób taki, nie? Inny. To było fajne.
No. Tam Sylwek coś mówiłeś, że jest jeszcze jakaś taka inna na podobnie, coś takiego.
Tak, bo twórcy, tak, to są twórcy ewidentnie ci sami. Oni tworzyli Sniper Elite i Zombie Army Trilogy, bo ja czuję po prostu ten sam klimat.
Mhm.
Ci sami wrogowie, podobna mechanika, więc polecam.
Mhm.
Jest Sniper Elite, to też jest chyba, muszę przekonać się, muszę się dowiedzieć, czy to też kooperacja czteroosobowa, ale na pewno Zombie Army Trilogy też jest na cztery osoby i identycznie.
Mhm.
Mówię o tym, bo może się skusimy i zobaczymy, może w przyszłości coś
Cóż, to jest to
Tak, jak najbardziej.
takiego jeszcze
Dokładnie.
samo, to jest to samo.
pójdziemy na jakiś taki skład taki sam i zagramy coś podobnego.
Dokładnie.
No, niech wyrażą widzowie, co oni o tym sądzą.
Tak, dajcie znać w komentarzach.
Jak wy to odbieracie, czy fajnie się oglądało. Fajnie się słuchało tych naszych pierdół, głupot. <laughs>
O Boże, nie, tam połowa do wycięcia.
No, to już za późno, to już za późno.
To już poszło w eter. <laughs>
Ale powiem, że tak, bardzo fajnie się przechodziło tę grę. Samemu nie chciałby mi się, powiem wam otwarcie. Nie. Ja bym to odłożył pewnie w połowie jak nie wcześniej.
Odłożył łyżkę.
Jasne. Ale z taką ekipą, no, dla śmiechu, dla jaj, pewnie
To o to chodzi.
Dokładnie.
dla Lodzia i innych, nie
Można.
Dla Bridgety przede wszystkim.
wiem, Bridgety, no. <laughs>
Zrobiliśmy to dla Bridgety.
Boże, my tą grę tak zniszczyliśmy.
Dziękujemy wam bardzo. Ja wam bardzo dziękuję, fajnie się grało.
Tak, dziękujemy.
Ja również dziękuję.
I co, do następnych naszych jakichś serii.
Również.
Do
Dokładnie.
Tak.
następnej. Pa,
Cześć.
No, pa
pa!
Pa, pa.
pa!